To już drugie spotkanie o spotkaniu, w którym chciałem opowiedzieć o tym, w jaki sposób Stary Testament spotyka się z Nowym Testamentem. To jest o tyle ważne, żeby pokazać, że nie da się czytać Nowego Testamentu, jeżeli nie znamy Starego Testamentu. I to jest bardzo zrozumiałe w dzisiejszych czasach, w którym w sztuce tak dużo jest i easter eggów, i nawiązań, i różnego rodzaju skojarzeń. Dlatego będziemy łączyć jedno z drugim w tym spotkaniu tych dwóch ksiąg. Mało tego, o tym trzeba jeszcze powiedzieć. Pismo Święte opowiada o tym, że Pan Bóg nas kocha i że my możemy na tą miłość odpowiadać, a także, że wkracza w nasze życie, żeby nas podźwignąć i sprawić, że my stajemy się w pełni sobą. I dlatego zobaczymy, jak wyczekiwania, pytania, różnego rodzaju marzenia ludzi przez tysiące lat wyrażanych w Starym Testamencie spotkały się w osobie Jezusa. Tych, którzy czekali na Mesjasza i zobaczyli, że w Jezusie spełniła się obietnica właśnie Chrystusa. Uwaga, słowo Mesjasz i Chrystus to jest to samo słowo, tylko jedno jest po hebrajsku, a drugie jest po grecku. A po polsku to znaczy namaszczony, czyli każdy z nas, który w chrzcie został namaszczony na króla, kapłana i proroka. W związku z tym mamy cztery sposoby pokazania, jak to działa. Cztery perspektywy, czterech ewangelistów, którzy pokażą w różny sposób będą pochodzić do Starego Testamentu, żeby nam pomóc uwierzyć. I tak po kolei. Marek. Marek był uczniem świętego Piotra. W związku z tym będzie chciał zanurzyć nas w Chrystusie. Chrystus, słowo Chrystus, czyli słowo chrzest pochodzi od właśnie tytułu Chrystusa, uwaga. A korzystając z tej radości, potem możemy się dzielić tą dobrą nowiną i być wysłanymi. Proste zadanie, bardzo konkretna akcja, w związku z tym tekst jest bardzo sprawnie napisany, bardzo klarownie i tak w jednym zdaniu, w jednej myśli, w jednym obrazie Marek będzie nas odsyłał do całych obrazów, zdań ze Starego Testamentu, które będą nam opowiadały, zobaczcie, czekamy na Mesjasza i oto On nadchodzi. Więc myślę, że słowem kluczowym w przypadku Marka będzie lapidarny. Drugi będzie Mateusz. Mateusz jest Żydem z Żydów, który od niepamiętnych czasów czekał, żebyś przyszedł Mesjasz i się go doczekał. W związku z tym ze wszystkimi swoimi ziomkami będzie się dzielił dobrą wiadomością. Ten, na którego czekaliśmy, to jest i to będzie próbował udowodnić. Dlatego jeżeli będą się pojawiać różnego rodzaju cytaty, to będą one dosłownymi cytatami ze Starego Testamentu. Jeżeli będą się pojawiać różnego rodzaju nawiązania, to będą to takie fundamentalne nawiązania do osób i wydarzeń właśnie ze Starego Testamentu, mówiąc, doczekaliśmy w końcu tego, na którego czekaliśmy. W związku z tym słowem kluczowym względem Mateusza będzie cytat. Trzeci, Łukasz. Łukasz jest uczniem świętego Pawła. W związku z tym, jak prawdziwy filozof, jak prawdziwy mędrzec będzie nas zmuszał do myślenia, żeby nasza wiara była pewna i prawdziwa. W związku z tym, jak prawdziwy filozof będzie nam zadawał zagadki i zmuszał do myślenia. W związku z tym, jeżeli w Nowym Testamencie u Łukasza będziemy widzieć jakąś osobę, Cytat albo jakieś miejsce, musimy koniecznie sprawdzić, jak to wygląda w Starym Testamencie, ponieważ na pewno będzie coś zmienione, na pewno będzie coś innego. Po co? Żebyśmy zobaczyli głębszy kontekst tego wydarzenia, w związku z tym zrozumieli głębszy sens, w związku z tym, żeby nasza wiara była pewna i prawdziwa. Słowem kluczowym dla Pawła byłoby szukaj i myśl. I ostatni Jan. Jan pisze po to, żebyśmy uwierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, żebyśmy odkryli życie w Bogu i żebyśmy to życie mieli w sobie. To wyjątkowe miejsce. I taka intymność spotkania najlepiej wyraża się właśnie w liturgii. W związku z tym cała Ewangelia Janowa będzie oparta na świętach i na liturgii. W związku z tym, żeby czytać Ewangelię Jana, musimy znać Stary Testament, liturgię, tradycję i symbolikę, ponieważ to będzie nam odsłaniać całą prawdę wiary, a za każdym słowem będzie się odsłaniał cały Stary Testament i liturgia właśnie, która nam będzie pozwalała głębiej zrozumieć, co się wydarza w tych świętych obrzędach. W związku z tym za każdym słowem będzie właśnie stały te przestrzenie liturgii i Starego Testamentu u świętego Jana. Czyli żeby uprościć i wszystko powiedzieć w jednym obrazie. U Marka, jeżeli czytamy Ewangelię Marka, to tak jakby nawiązując do pewnego rodzaju wydarzeń, rozświetlały nam się konkretne fragmenty ze Starego Testamentu. U Mateusza, kiedy pojawiają nam się cytaty, znajdziemy dokładnie takie same w Starym Testamencie. U świętego Łukasza, jeżeli zobaczymy jakieś osoby albo cytaty, to musimy koniecznie sprawdzić, jak tam jest w Starym Testamencie, bo się zapalają czerwone lampki. Zobacz, co jak jest naprawdę. A u Jana za każdym słowem będzie się rozświetlało całe Pismo Święte, żebyśmy zobaczyli, jak bardzo Bóg nas kocha, jak bardzo wkracza do naszego życia, żeby nas postawić na nogach i żeby sprawić, że będziemy w pełni sobą. Powodzenia przy czytaniu.